Cześć kochani, witajcie na kanale Marivo. Dzisiaj postanowiłam, że zrobię dla Was specjalny odcinek. Pokażę Wam, jak zbudowałam dom Mii. Tak, <laughs> widzieliście go w poprzedniej bajce. Jeśli jesteście ciekawi, zostańcie ze mną do końca. Jeśli oglądaliście poprzedni odcinek, na pewno zauważyliście, że brało w nim udział kilka moich ulubionych figurek. Jest to Stephanie, Emma, Andrea, Olivia, Mia, <laughs> oczywiście Batman w śmiesznym stroju jaskiniowca oraz dwóch robotników. <laughs> Zauważyłam, że poprzednio bardzo spodobał Wam się pomysł z rozbudową domu Oliwii oraz Emmy. Dlatego teraz postanowiłam zbudować dom dla Mii. Bardzo się zastanawiałam, w jaki sposób mam to zrobić i co mam wykorzystać. Pomieszałam teraz domki. Tak jak widzicie, jest tutaj kilka znanych nam domków. Za chwilę Wam pokażę, jak go zbudowałam. Postanowiłam, że do budowy domku Mii wykorzystam cztery domki klocków Lego Friends. Domek Emmy, który już znacie z moich bajek, domek Stephanie, domek Gwiazdy Pop Livii oraz domek Oliwii. <laughs> Zastanawiałam się, który domek najpierw wykorzystać. Stwierdziłam, że najfajniejszy będzie domek Gwiazdy Pop Livii. Jednak bardzo nie podobały mi się tutaj z boku ten basen razem ze schodami, więc postanowiłam go odłączyć. W bardzo prosty sposób. Zdjęłam górne pomieszczenie i ten klocek i zabrałam całą część. O. Jeśli komuś nie podoba się ta przerwa, wystarczy tutaj zabrać środkową część i dostawić razem z głośniczkiem. Voila! I mamy pierwszy pokój. Basenik już mamy oddzielnie, możemy go wykorzystać do innej budowy. A tutaj uzyskaliśmy dwa różne pomieszczenia. Na pierwsze piętro postanowiłam, że dam pomieszczenie od domku Emmy. Jest to łazienka. <laughs> Tak jak wiecie, Mia zamówiła cztery łazienki, także muszę wykorzystać wszystkie łazienki z domku. Mamy pierwsze piętro. I tutaj został nam balkonik. <laughs> Kolejnie wykorzystałam pomieszczenie z domku Oliwii. Jest to również łazienka. Odczepiamy i dostawiamy. Mamy już dwa piętra. Czas na trzecie oraz czwarte. Tylko trzecie piętro wykorzystałam kolejne pomieszczenie z domku Gwiazdy Pop i dołożyłam na samą górę. I mamy w tym miejscu fajny balkon, prawda? Zrobiła już się teraz nam olbrzymia piramida. I jeszcze ostatnie pięterko. Ostatnie piętro pożyczyłam z domku Stefanii.
Dostawiamy. Ciach! I domek Mii mamy gotowy. <laughs> Jak widzicie, trochę rozkompletowałam domki. <laughs> Są niekompletne. Jednak powstał nam jeden wielki, ogromny domek, chyba największy ze wszystkich klocków Lego Friends. Możemy również troszeczkę zmiksować. Spójrzcie. Elementy wszystkie do siebie pasują. Dlatego można stworzyć całkowicie nowe domki. Mam nadzieję, że podobał Wam się nowy pomysł na bajkę. Piszcie również w komentarzach, czy chcielibyście zobaczyć więcej filmów zza kulis tworzenia naszych bajek. <laughs> Subskrybujcie nasz kanał, ponieważ wkrótce pojawią się nowe filmy, nowe bajki oraz oczywiście nowy konkurs, w którym będą do wygrania super nagrody. Pamiętajcie również, żeby zostawić łapkę w górę. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa! Pa, pa!